Czekaj, powinien być pierwszy.
Stuck in loading, press escape. Co?
O, no, bo był, długo się czytało, no. Okej. Isu, żyjesz?
Żyję, tylko ładuje mi się ten.
Zgaduję, że tobie się długo wczytywało, no.
No, mi, mi zacięło całą grę ogółem.
O, chodź Isu. Patrz, czytałeś to?
Idę. Okej.
Tu wszystko jest o tych.
O.
Ej, ale dziwnie chodzi ta gra. Dawno nie grałam.
No bo cięższa jest, mam odczucie, w sensie do uciągnięcia.
Nie. I ze, ze wszystkich potworków akurat dziadek.
Jest dziadzia.
Aha.
O! Ej, nie mogę złapać ich. A.
No, to... Um, jakby to powiedzieć.
O! To jest z tą głową.
No. Co trzeba zrobić?
Jak to zrobić?
Hold escape? A nie. I co? Nie przeczytałem, co trzeba zrobić, żeby wejść.
E?
E? Nie.
Przytrzymać?
U?
Nie wiem. No coś tam pisało E.
A, press E.
Ale skam.
Jej, no to skończyliśmy rana.
Ale szybko!
Co to było za kombo? Halo, co się w ogóle z wami stało?
Zostaliśmy rozstrzelani niczym pod ścianą.
No.
<laughs>
No będzie ciekawe.
Co to jest? What the heck?
Mocna czaszka. I nie.
O to! <laughs> Kijem!
Kto jej dał młotek?
Jak to się... Hehe.
O, Hogwart.
<laughs>
Może nie zostaniemy tym razem rozstrzelani.
Może dziadek nie postanowi zrobić e, montażu. Naprzód siwy! Na pokątną!
O, e, ile tu jest itemów? Ej, jakiś grzybek tu jest!
Uważaj na niego, on jest łatwo niszczliwy.
Widzowie. Aha.
Bo już go zniszczyłem raz.
Aha.
Mam grzybka.
Jest masa nowych itemów ogólnie.
O, o, a to się świeci bardziej niż zazwyczaj.
Co to za słoik?
Jak, jak jest coś?
<laughs> Ja pierdolę.
<laughs>
Stop simp. <laughs>
<laughs>
Simp potion. U, co to?
O! Świeci się. Chcesz sam jeść?
O!
Isu, po... Isu, tu chodź!
O kurde.
Chodź tędy, bo tam możemy ok- okrążenie zrobić.
To jest ciężkie.
Buka jest ponoć.
Buka? Gdzie jest buka? O, gdzie jest, gdzie jest, gdzie jest buka? Gdzie?
<laughs> Widzisz bukę?
Powiedziałbym, buka nawet widzi mnie. A.
Poszła?
Nie. Ale rozwali wózek za chwilę.
Chodź tam, buku, no. Kci, kci. Kci, kci. Siwy!
Are you okay?
Siwy! Teraz czas jest ucieczki! Siwy, czas ucieczki!
Eee! Cholerna buka.
Znowu fortune tam.
O. Mogę zostać jednorożcem. No tak, teraz możesz trzymać itemy, kiedy jesteś tak jakby powalona.
What a shit?
A, i uwaga na pierwszą miłość.
Na co?
Pierwszą miłość.
Aha.
Miłość od pierwszego wejrzenia. Ujrzenia, nie wiem.
To tutaj po raz pierwszy ją spotkaliśmy. Zakochałem się po prostu w sekundę.
A. Aha.
Najpierw zapytałem, co to jest.
Patrz, Siwy, opiekuj się, nie?
Ej, nie mogę sięgnąć. O, sięgłam.
O, ale z ciebie aparat.
O.
Popsułam.
Siwy, trzeba tu przybić.
Chyba nie zrozumiałem żartu, ale okej.
Pendrive. Aszu?
Pomóż mi to wnieść. Siwy!
O.
A co się stanie, jak nie pogłaszczymy? Ale ona fajna.
Nie wiem.
Isu! Patrz na to!
To jest Elza.
Co to jest?
To jest Elza. Pogłasz.
Jak?
No głasz. Rozmacnij. <laughs>
Gdzie ty idziesz? Fajny.
Gdzie są? Nie, z Siwym zgadujemy, że będzie coś to, to jak z tym małym dzieckiem w tym, w Lifalu. Tu jeszcze coś jest?
Może tak być.
I tu jeszcze są parę itemów, które możemy wziąć.
A no. Okej. Hmm. Ciekawe, czy mogę to sprzedać. <gasps> Ej! Ej, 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 ej. Wow, easy man. To trzeba głaskać. Chodź tu, sprzedaj się. No i sprzedane. Um, jakby to powiedzieć. Sprzedałem ją.
O!
Kogo?
Ale nie ze chciwości, tylko ze strachu.
Elsa?
<laughs> Jeżeli nie głaszczesz tego czegoś, to dzieją się rzeczy straszne.
Czemu ze strachu? <laughs> Jaki ci... Co? Ty gadasz?
<laughs> Zobaczysz kiedyś.
Czekaj, bo włączysz.
A, faktycznie.
Włączysz. Jest jeszcze tam jeden item mały.
Ale to co się dzieje? No powiedz.
Zobaczysz w swoim czasie. Okej. Nie ma siły żadnej. Mamy przypał.
Po co komu siła? Kiedy masz współpracę.
Eee, współpraca, ale... <laughs> nie, nie, nie wziąłem tego H P?
A czy je H P? To nie wziął. Masz, zjedz je.
Nie wiem.
Ale wziąłem.
Dobra, to ja wezmę. Jak nie chcesz, to ja sobie wezmę.
Edit, brom, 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 brom.
Au.
Co tu leży?
Ja.
O, tam coś jest u góry.
Oko Saurona?
Nie wiem.
Tak, oko Saurona.
Tak? A, oko Saurona.
Macie.
Trzymam.
Czy macie?
Chyba. To jest oko Saurona.
What the shit?
Jeszcze grzybek.
Ja pójdę zanieść do ekstrakta od razu.
Okej.
W sumie te, po co ja to tu niosę?
Patrz, jak on patrzy na ciebie. <laughs>
Cześć.
Dobra. Ktoś miał jakieś zwidy, czy jeszcze nie?
Nie?
Nie. Ja...
A więc to tak.
Czemu masz małe oczy?
Co to kurde jest?
Nie, nie to. Jeszcze jedna rzecz, chodź.
Skąd żeś trutkę na pająki wytrzasnęła?
<laughs> Nie wiem.
Co to kurde jest?
Bierzemy to.
To brzmi, jakby miało się potłuc.
Bierz z drugiej strony.
Um.
Ostrożnie, po prostu nieś to ostrożnie.
Już się to przewraca.
Do wózka i to wyniesiemy wózkiem po prostu.
Jak do wózka.
Dawajcie. Co to jest?
Isu, pomóż, do wózka to wciśnij, żeby to wy- bezpiecznie wynieść. Albo damy radę?
Masz prostą drogę. I wybrał tą krzywą.
<laughs> To ja idę dalej.
<laughs> Jak to jeszcze się nie potłukło?
Nie mam pojęcia, jakim cudem to się jeszcze nie potłukło.
E, stój! Masa rzeczy.
Um.
Dobra, na trzy. Raz, dwa, trzy. Go, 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 go. Fast. Mieczyk.
To było takie raz, dwa, trzy. Udało się?
Okej, wygląda git.
Ciekawe, co by się stało, jakbyśmy to stłukli.
Nie wiem, ale skąd mi małe oczy?
Siwy?
Czekaj.
Widziałam, jak przechodziłam.
Starcie na różki.
<laughs> O kurwa!
Kind...
<laughs>
Ale
Kinda nie fair, bym powiedział.
Niestety, niestety moja różdżka jest troszkę zepsuta i zadaje physical damage zamiast A P.
Dobra, ktoś da, heal, da, dać heala?
Co to było?
O! Żygacz.
Co to jest?
Kula.
Ula.
Dobra, dajcie heala. Daj heala. Daj heala. Nie przepowiadaj przyszłości, tylko daj heala. <laughs>
ja nie mogę ci dać.
To musi coś zrobić.
pięćdziesiąt max Isu. Jakby to. I wysypnij dwa, dwa heale. I wysypnij dwa heale.
Ile?
Dwa heale.
Ej, patrzcie, on się zbugował tu.
Kamoń.
On się zbugował. Oj, zepsułam.
To żeś zepsuła. Coś ty zrobiła.
No tam jakąś miksturkę zepsułam. A on tam leży pod łóżkiem.
A.
Się zbugował tam.
A, anti-gravity miksturkę. Oj, oj. O nie.
Gratuluję, siwy.
Co to miało być za kurde enemy chaser?
Co ty masz?
Nie wiem.
Aha, wziął cię.
I... Wiedziałem.
Enemy chaser. To jest jakiś scam. Wracaj tu, tchórzu. Nie w tą stronę, man.
Ale cię porwał.
Czy on cię zaprowadził pod sam ekstrakt? Znaczy pod sam bus?
Dokładnie tak.
Cię nakarmię.
Przynajmniej pięćdziesiąt. Dziękuję, Isu.
Żryć. <laughs> O!
Wojna.
Pokaż to, Isu. Pokaż to, Isu.
Bo cię potnę! Mówiłam, mówiłam, że cię potnę!
<laughs>
Nie.
Zgaszę cię. <laughs> Oho, balloon boy.
Co to jest?
To są baloniki.
I co teraz?
Ogólnie nie dotykaj.
Bo wybuchną?
Mm, pękną.
Aha.
A jak pękną, to będą się działy rzeczy straszne.
Aha. O, to jest ekstrakt.
O, ekstrakt. No dobra. Ja w zasadzie wracam z tym. A to można zaciągnąć do tego.
Ale sama chyba nie. A! Sama nie ruszam. Za ciężki.
Okej.
Ja się prawie przewróciłam z nim.
Wszystko jak na razie to jest za ciężkie.
Bez kitu.
No i koniec staminy.
Boże, jaka bida.
Hmm. A bo my już na trzech jesteśmy. Dobra, to tego w drugiej kolejności, co? Ja jestem ciekaw, czy to, co zostawiło te balony, nadal jest na mapie, czy już się zdes... A! Oho. Nie ma go? Chyba go nie ma.
Jednak jest. Jezus Maria, co tu się dzieje? Czemu wszystko za rogiem znika?
Czemu Isu wyszła, wyszła z Discorda?
Nie wiem. To w ogóle stała się normalnie scena jak z horroru.
No.
Ja sobie gadam cały czas do Isu o balonikach, po czym o, oglądam się za siebie, Isu nie ma. I takie, co jest? <laughs> Coś się wpierdzieliło.
Ty... Chyba i kompa wyjebał albo coś.
Chyba ta. Czemu zawołałeś Balloon Boya?
Nie, tak z ciekawości chcę zobaczyć, jak szybko on tu przyjdzie. To, czy ty wyparłeś mi płat, bo komputer zrobił kapum? Co to było? A więc to było. Latarka.
Latarka.
Oj.
Mogę oświetlać sobie drogę. Fuck. <laughs> Nie tak.
Ej, ale siwy patrz, ja zginąłem i się nie straszowałem.
Bo jeszcze nie zginąłeś.
Jak nie zginąłem? A samodestrukcja?
Samodestrukcja się nie liczy.
<clears throat> Aha.
I od razu potem odjechaliśmy. <gasps>
To. A. Trafiłeś?
Lala. Z dynią na głowie.
No bo Halloween.
Jaki ten...
Wrzuć ten zegarek, ten zegarek kosztuje pięćset złotych.
Jaki ten... Teges jest upierdliwy.
Dobra, chodź. Czekaj, stół. Stół. Okej.
Um.
Dobra, to trzeba postawić. Nie skacz pod...
O.
Dobra. No i zajebiście. Widzisz, tak trudno to było ustawić.
No cóż, nie mam siły. Tak więc ty tu jesteś od ustawiania.
No i zajebiście. Idziemy. A czemu tu drzwi były wytargane tak swoją drogą?
E, tak. Balloon Boy.
O, no scary action. Daj trochę hapeków, zanim jeszcze wejdziemy. Dobra, dzięki. Styknie, styknie.
Właśnie tu wychodzę.
Dobra, to reseta musimy zajść.
Ty co? Agresor.